Witam serdecznie. Nazywam się Marta Bogucka-Frańczak i jestem fizjoterapeutą. Chciałabym powiedzieć dzisiaj Wam kilka słów na temat obrotów i obracania się. Zdolność obracania się w pozycji leżenia jest jedną z ważniejszych umiejętności, którą musi osiągnąć każdy niemowlak, aby jego rozwój przebiegał w sposób prawidłowy. Jest to podstawa do zmian pozycji, do późniejszej lokomocji. Maluszek uczy się w ten sposób świadomości własnego ciała. Zanim jednak osiągnie tą złożoną umiejętność, musi zdobyć takich kilka prostszych, aczkolwiek nie mniej ważnych umiejętności. Między innymi nauczyć się kontrolować swoją główkę, kontrolować tułów, ustawiać głowę względem tułowia w tak zwanym alignmencie, czyli bródkę ustawiać blisko mostka. Musi zrównoważyć napięcie mięśni brzucha i plecków. Kiedy to osiągnie, mówimy, że ustawia się w symetrii. Zobaczcie, dzięki temu w linii środkowej może łączyć swoje rączki, wkładać je do buzi. Może podwinąć pupkę, unieść ją lekko nad podłoże, unosić nogi. I w tej pozycji, zobaczcie, bardzo fajnej, bardzo aktywnej, niemowlak spędza bardzo dużo czasu. Dzięki czemu powoli uczy się, zobaczcie, przenoszenia ciężaru ciała na boki. Później coraz więcej, coraz bardziej. Potrzebna jeszcze jest umiejętność przekraczania linii środkowej. To znaczy, jeżeli damy z lewej strony dziecka zabawkę, będzie umiało złapać prawą rączką. Jeżeli mamy umiejętność już przenoszenia ciała, zobaczcie, na boki, mamy umiejętność przekraczania linii środkowej, potrzebne nam jest jeszcze skośne ustawienie miednicy. I zobaczcie, kiedy maleństwo tutaj zaczyna się przekręcać, prostuje dolną część tułowia, wydłuża część obciążoną i zaczyna skracać odciążoną, to górną. I teraz, kiedy dziecko umie już wyciągnąć część tułowia na dole, skrócić górną, uczy się też ustawienia pięknego miednicy. I mamy już wszystkie umiejętności, dzięki którym dziecko może zacząć próbować. I próbuje bardzo dużo.
Co jest pierwsze? Obrót z pleców na brzuch czy z brzucha na plecy? Odpowiedź jest tylko jedna. Oczywiście dziecko najpierw uczy się umiejętności obracania z pleców na brzuch. Tę umiejętność osiąga mniej więcej w piątym miesiącu swojego życia. Natomiast obrót z brzucha na plecy jest trudniejszy i uczy się tak naprawdę dziecko tego dopiero w siódmym, ósmym miesiącu swojego życia. Ta kolejność nie może być zmieniona. Jeśli okazuje się, że położycie swoje dziecko w drugim, trzecim miesiącu jego życia na brzuchu i spada na bok albo na plecy, to nie jest aktywny podpór, to nie jest aktywny obrót. Dziecko po prostu ma problem na przykład z napięciem mięśniowym, traci równowagę, spada. Może mieć też problem z zaburzeniami ośrodkowej koordynacji nerwowej, może być przyczyn bardzo wiele. Każda taka sytuacja daje nam konieczność konsultacji ze specjalistą. Obracanie krok po kroku. Zaczynamy od ustawienia głowy. W tym celu ustawiamy ulubioną zabawkę w kierunku, w którym byśmy chcieli, żeby nasze maleństwo się obróciło. Więc buzia kieruje się w stronę zabawki. Ustawiamy rękę do góry, częścią dłoniową do sufitu. Ustawiamy skośnie miednicę. Wydłużamy część, przez którą będzie się nasze maleństwo obracać i skracamy tą odciążoną, aby właśnie było skośne ustawienie miednicy. Ja proponuję naszą jedną rękę położyć na nóżce dziecka, tej, przez którą będzie się obracało, tak, aby wyprostować nóżkę w stawie biodrowym i kolanowym. Natomiast drugą moją rękę kładę na drugim biodrze dziecka, lekko podwijam miedniczkę, zginając biodro górnej nogi i teraz powoli zaczynam obracać moje dziecko. Powoli, powoli. Kiedy jestem już na boku, tą dolną moją rękę mogę zabrać i idę do leżenia przodu. Kiedy już kolanko dotknie podłoża, prostujemy nogę w stawie biodrowym i idziemy do podporu w leżeniu przodem. Co jest ważne w tym obracaniu? Ważna jest ręka. Ręka nie może leżeć tu, ponieważ zobaczcie, uniemożliwia to dziecku obracanie. Co jest jeszcze ważne? Ważne jest to, że jeżeli już mam ustawienie głowy, rączki ładnie i nogi ładnie podążają, a nie podąża za ruchem ręka, nie przekracza linii środkowej, to możemy pomóc, łapiąc za staw barkowy i pomóc dokręcić obrót.
Co z głową się dzieje podczas tego obrotu? Zobaczcie, w tym miejscu już powinna głowa unieść się do góry, ale unieść wzdłuż osi kręgosłupa, a nie wygiąć. Takie wyginanie jest to nieprawidłowy obrót. W prawidłowym obrocie głowa idzie tu do góry. Dobrze, teraz powrót z leżenia na brzuchu do leżenia na plecach. Tak samo wydłużamy część tułowia, przez którą będziemy nasze maleństwo obracać. Najłatwiej przytrzymać rączkę dziecka. Staw łokciowy ustawić pod buzią, pod noskiem i przytrzymać jedną ręką. Naszą drugą rękę, cztery palce, kładę na brzuchu, a kciuk okala staw biodrowy. I przez zgięcie w stawie biodrowym górnej nogi zaczynam obracać. Kiedy jestem już na boku, tą rękę mogę wyjąć i przekierować ją na główkę. I dokręcam, dokręcam i jesteśmy na pleckach. Jak możemy wspierać obracanie się naszego maleństwa już od pierwszych dni jego życia? Możemy na przykład przy zmianie pieluszki. Cztery palce kładziemy na brzuchu, a kciukiem obejmujemy udo dziecka. I przez uniesienie skośne miednicy czyścimy jeden pośladek, odkładamy i podnosimy z drugiej strony, myjemy drugi pośladek. Pamiętajcie proszę, żeby zawsze wymieniać ręce. Możemy na przykład także podnosząc bocznie nasze maleństwo. Zobaczcie, część dolna tułowia jest wydłużona, część górna skrócona. Tak samo jak podczas obracania. O tej pozycji jeszcze powiem oddzielnie w nowym filmiku. I możemy również rolować na boki. Zobaczcie wtedy. Stopy maleństwa łączymy nad pępuszkiem i jedna ręka naszego maleństwa będzie spoczywać na stawie skokowym, druga na drugim stawie skokowym. I teraz, gdy mamy linię środkową, głowa i tułów ułożona równiutko, oczy skierowane dziecka na nas, barki lekko opuszczone, możemy rolować powoli na boki nasze maleństwo. Pamiętajcie proszę, żeby cały czas mieć kontakt wzrokowy. Inaczej może dojść do tego, że nasze dziecko będzie wyginać głowę do tyłu.